W ciągu ostatnich lat urządzenia mobilne zastąpiły niejedną zabawkę dla dzieci. Wirtualne układanki, bajki czy gry edukacyjne cieszą się obecnie ogromną popularnością wśród nowoczesnych rodziców i ich pociech. Dlatego dzisiejsza porcja aplikacji będzie przeznaczona wyłącznie dla najmłodszych użytkowników tabletów. Zaczynamy od prostej zabawy dla dzieci w wieku od 3 do 6 lat. Dino Puzzle to interaktywna gra, która nauczy malucha układania łatwych puzli lub dopasowywania brakujących elementów obrazka. W Dino Puzzle niemal każdy przedmiot lub bohater wydaje dźwięki po naciśnięciu przez dziecko, a ładne, kolorowe dinozaury dodatkowo przyciągną uwagę naszych pociech. Klasyczna bajka w formie interaktywnej aplikacji z pewnością spodoba się dzieciom. Oprócz samej historii, nagranej w języku polskim, tytuł oferuje niezliczoną liczbę minigier, które sprawią, że Czerwony Kapturek na długo pozostanie ulubioną aplikacją naszego malucha. Darmowa wersja gry, dostępna w Google Play, nie oferuje jednak całej historii kultowej bajki. Za pełną wersję zapłacimy niespełna 13 zł. Najpopularniejsze na świecie klocki pojawiły się już w niejednej grze mobilnej. Linia Duplo, dedykowana najmłodszym dzieciakom, również zawitała do Google Play. Lego Duplo Food to jedna z kilku interaktywnych gier, jakie oferuje duński producent, dedykowanych dzieciom od 3 lat. Z jej pomocą maluchy nauczą się rozpoznawać poszczególne kształty klocków, wchodząc jednocześnie w swoje pierwsze interakcje z dotykowymi ekranami tabletów. Ciekawskie dziecko i zegar to propozycja dla dzieci od 5 lat. Z jej pomocą maluch nauczy się, jak odczytywać godzinę zarówno z zegarków analogowych, jak i tych cyfrowych. Jak sama nazwa wskazuje, aplikacja powstała z myślą o ciekawskich dzieciach, dlatego jej twórcy stworzyli też wirtualny budzik, który w całości możemy rozebrać na części pierwsze, poznając tym samym jego konstrukcję. Na koniec coś dla tych rodziców, którzy nie wiedzą, jak zmotywować swoje pociechy do odpowiedniej higieny jamy ustnej. Dzięki aplikacji codzienne szorowanie zębów w towarzystwie wirtualnych postaci na pewno będzie dla dziecka ciekawą przygodą, a także dobrą motywacją. Tytuł oferuje dodatkowo minigry, w tym zabawę dla dwóch osób. Na ten moment Toothsavers Brushing Game znajdziemy w Google Play jedynie w języku angielskim. Jeśli macie podobne propozycje aplikacji, które uwielbiają wasze dzieci, inni rodzice na pewno chętnie zajrzą do komentarzy pod tym filmem. Zachęcam Was również do przetestowania gry Rollimals, którą prezentowaliśmy w poprzednim odcinku naszej serii. Lenovo wciąż rozdaje gwarantowane nagrody dla najlepszych graczy. Co miesiąc do zgarnięcia jest również laptop Yoga 3 Pro. Powodzenia i do zobaczenia w kolejnych odcinkach IT na luzie.